Mogłeś powiedzieć.
Sorry.
Masz bynajmniej główkę?
Jasne, za pierwszym razem.
To ja chcę jeszcze jedną dla siebie.
Dobra.
Ale teraz musisz wszystkie itemy przynieść do domu, bo jak nie mamy jak się wydostać z niego.
Dobra. To netherraccie aby zostawię tutaj, bo wiesz.
Nie, netherracka bierz ze sobą, bo muszę do tego, do Magma Crucible wrzucić.
No to muszę ci coś nie przynieść, bo wiesz. A nie, w sumie ja mam bugi.
Ja mam canvas baga przecież ze sobą.
No ja też. Dobra. Pięknie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Feed the Beast. I tu są zmiany. Hu, hu, hu. U tak. Zostałem za żart. Ale sobie zrobił żart. I powiem wam szczerze, jak dla mnie słaby żart. Naprawdę mógł się lepiej postarać. O, to się nie wczytało na pewno. Tak. Tak więc, słaby żart. Lawa. Bo lawę łatwo się można posypać, szczególnie z Mining Laser. Nie wiem, dlaczego to w ogóle tu jest. Tak poza tym. Ups. Może założymy Gravity Chestplate. Tutaj kapie. A nic mi się nie popsuło, także nie jest źle. Nie ma problemu z wydostaniem się. O, okej. Tak więc tak to wygląda. Fajne. Generalnie złamał wszystkie zasady żartów, bo w żartach, no, chodzi o to... O lol, lag. Chodzi o to, żeby nie grifować, co nie? A lawa to jest jeden z największych griefów, jaki może być, co nie? Tak więc... O, tabliczka. <laughs> No, spoko. Niech ci będzie. Ale jeżeli to oglądasz, złamałeś jedną najważniejszą zasadę z tego wszystkiego. Bo reszta spoko, nie ma problemu. Goddammit. Wszystko jest spoko tutaj. Ja niczym się tutaj nie przejmuję. Najgorsze, co mogło być, zmienimy na Gravity Chestplate, to te panele.
To było najgorsze z tego wszystkiego. Generalnie zrobiło mi się 12 uu matter, czyli on tego nie zrobił rano, tylko jeszcze w nocy musiał wbić. Chyba że mi ukradł trochę uu matter. Ale no, tego to już nie będę dociekał. Spytam się go. I teraz myślicie sobie, oh no, jaki wielki prank i tak dalej. Ale czy to jest największy prank dla mnie? Zastanówmy się, czy to jest największy prank dla mnie? Nie wydaje mi się. Ten prank jest największy dla wszystkich. Generalnie każdy może sobie wejść i użyć tych maszyn. Jeżeli ktoś po prostu zalał to wszystko lawą, to nikt tutaj nie będzie mógł wchodzić i nikt nie będzie tutaj nic robił, co nie? Tak więc ten prank także nie był dla mnie, tylko był on dla wszystkich. Tak więc bo ja tego wszystkiego nie robiłem dla siebie. Jedyna maszyna tutaj na górze, na górze maszyna jedyna, która należała do mnie, to ta. Poza tym nic. Tak więc ja sobie przyniosę to na górę, jeżeli będę chciał czegoś używać, na przykład powiedzmy tego, czy czegoś innego, powiedzmy. Ja mam to. Kładę tu i powiedzmy soul sand. Może to tak nie działa. No nic, będę musiał zrobić lapaka. Nie działa? A, okej. Ale wiem, jak zrobić, żeby to działało. Kładę to po prostu tu. Aha. Aha. Nie wiem, mi się podoba. Ja tego na pewno nie będę teraz usuwał. Zobaczymy, jak długo inni ludzie wytrzymają bez tego. Mi to nie bez różnicy. Ja mogę sobie przez chwilę porobić inne rzeczy, zająć się netherem, bo wiem, że nie jest skończony, inne rzeczy i tak dalej, tak więc ha, ha, ha.
Elaj, chciałeś zrobić pranka dla mnie? Zrobiłeś pranka dla wszystkich. Łehej! Fail. <laughs> Dobra, ja przeniosę to i pokażę wam, jak to przeniosłem i co się działo. Tak więc to wróciło do swojej normy. A, brakuje tego klocka. I powiem wam, zmienię to. Na pewno nie teraz, ale to mi się nie podobało, bo to było takie dziwne. I wiecie co? Ja to zmienię. Tylko nie chce mi się teraz tego robić. Ale ja to zmienię. Bo zresztą mi się to też nie podoba, także ja to pozmieniam. Tak przy okazji. Tak więc zrobiłem to i to nie było strasznie trudne ani nic z tych rzeczy, także... Lol. Generalnie tutaj lawę zatkałem i wszystko się samo zrobiło. Poczekać wystarczyło było chwilę. Także bardzo świetny żarcik. <laughs> Elaj, postaraj się troszeczkę bardziej. Wylać lawę? Nie no, rozumiem, jakbyś wylał powiedzmy lawę tutaj, wszędzie, żeby lawa była. Żeby nie było miejsca, gdzie by lawy nie było. No, to by było ciekawe. Ale tak o... Słabe. Tak na szybko przeniosłem sobie tu Matter Fabricator. Właśnie zastanawiałem się. 32. Zastanawiałem się... O, naładujmy sobie. Zastanawiałem się, co właśnie zrobić z Matter Fabricator, bo tam jak sobie zostawiam, to mi troszeczkę nie działa, że tak powiem. Mało juju mi się robi. I pomyślałem sobie, że właśnie gdzieś go przeniosę czy coś. Nie wiem, generalnie na początku myślałem, że ktoś, nie wiem, kradnie juju czy coś, mamy złodzieja na serwie, czy coś w tym stylu. Ale widocznie nie. Widocznie, generalnie też Gargamels ma to samo. Też mu się mało robi. Nie, ja rozumiem, że przez noc się mniej robi, ale no... Żeby cały... To wygląda tak, jakby na serwerze była cały czas noc. Nie ma to jak wyrzucać Gravity Chestplate. Tak więc... Nic ciekawego. Poza tym przeniosę sobie tam później Gravity Chestplate. Pousuwane wszystko pięknie, wszystko działa. Tego jeszcze nie aktywowałem, na razie mi się nie chce, nie potrzebuję. Tu wszystko działa, tu wszystko zrobione. Generalnie miałem sytuację, nie nagrałem tego, no bo to się stało w sekundę. Tu miałem otworzone, nie wiem, chyba pamiętacie. I generalnie ja tutaj sobie stałem, tak patrzyłem, co jest nie tak, bo drzwi mi nie działy, ten klocek się nie chciał wysuwać. Znaczy ten w sumie, ten nad nim. I stałem tutaj i albo niewidzialne TNT, albo niewidzialny creeper, bo nagle znikły tutaj bloki. I tak jakby eksplozja jakaś, czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie wiem.
Tak to mniej więcej wyglądało. Tutaj energia się magazynuje powolutku. Dlatego też nie chcę mieć nic włączone, żeby tu się energia powoli zmagazynowała, żebym był już na plusie. Tak więc tak to wygląda. Tu jeszcze muszę piaskiem połatać i tak dalej. Ale to już w swoim czasie. Ej, to będzie taki króciutki odcinek. Quarry pokazywałem? Nie pokazywałem. Au! Króciutki odcinek. Nie, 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 nie. Jeszcze wam pokażę, co ja zrobiłem. I w sumie jeszcze w bazie, bo muszę wam pokazać, co ja zrobiłem. Wiem, ciemno. Tak, quarry w oceanie. W sumie już nie pamiętam, czy pokazywałem. Strasznie nie lubiłem rozstawiać quarry, bo to jest... Wow. Trudno się rozstawia, bo trzeba przenosić te wszystkie silniki i tak dalej. Goddammit, nie z tej strony poszłem. Lol. Ale mam nowe rozwiązanie. Tak, przeszliśmy sobie wokół quarry. Tesseract. Tesseract, świetne urządzenie. Generalnie to przesyła energię. Czyli mogę mieć w bazie, magazynować sobie energię, a tu może się przesyłać. Jest 25% straty, ale jest 100 razy lepiej ustawiać quarry. Masz tylko 3 urządzenia. No, musisz ustawić landmarki i 3 urządzenia kładziesz obok siebie. Genius. W sumie możemy użyć... Ups. Tak więc... Jeszcze wam pokażę. A! Elaj mi zostawił. Muaha, ha, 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 kupa. Super. Jak widać, naprawdę nie bardzo się wysilił nad tym wszystkim. Mógł się troszeczkę więcej, no chociaż troszeczkę więcej się postarać. No ale nie, niektórzy ludzie po prostu lubią to zrobić byle jak i po prostu cieszyć się i myśleć, że ktoś, och, będzie zajmował mu to 2 godziny, żeby cokolwiek zrobić. Okej, tak więc tu mamy jeden, jak to wszystkie silniki są włączone, to naprawdę quarry działa szybciej niż mi się wydaje. O. O. Działa, nie działa, działa, nie działa. Oj, nie lubię, jak się tak robi. Ale robi się praktycznie tak zawsze. Dlaczego nie działa? A, MFFS jest. A, może tu mamy mało energii.
A nie. Wcześniej działało. Może podłączę to inaczej. No nieważne. Ja to zrobię. Ach, znowu. Gravity Chestplate ja tutaj nigdy nie używam. Tutaj, jak jestem tutaj, to zmieniam na jetpacka. Jetpack jest fajny. Tak więc to by było tyle na ten odcinek. I akurat właśnie mamy sunset. Elaj, postaraj się następnym razem. Nie wiem, albo od razu zrób jakiegoś coś. Naprawdę to było słabe. Także trzymajcie się. Strzała. Na razie. Tym przyciskiem raczej się nie wyłącza.